Witamy, Patryk Kiłeczko, portal MMA.pl. Z nami człowiek orkiestra, Tomasz Stasiak. <laughs> Cześć Tomek.
Witam wszystkich serdecznie.
Tomek, pierwsze pytanie tak na gorąco. Jak oceniasz start w zawodach? Bo długo nie startowałeś i tak teraz podium i w ogóle jakie emocje, uczucia?
No jeśli chodzi o emocje i ogólnie o start, to mega byłem zrelaksowany. Nie, po prostu po raz pierwszy odbyło się to bezstresowo, nie? Wcześniej sobie zamówiłem książkę a propos startów takich psychologicznych, psychologia dla sportowców. No i tak, kurczę, fajnie mnie ukierunkowała tak ta książka, nie? Przyznam się szczerze, że mega luz, mega po prostu fajnie się czułem. Jeden z takich najlepszych startów mój psychicznie, nie? Jeśli chodzi o to.
Byłeś już chyba trzeci raz, był w Tajlandii. Jak oceniasz poziom jiu-jitsu w Tajlandii?
Pierwszym razem jak byłem, to był tylko, nie licząc mnie, był jeszcze jeden czarny pas, więc ciężko było mówić o dobrym poziomie. Stopniowo te czarne pasy napływają do Tajlandii. Teraz jak byłem, było mnóstwo, mnóstwo czarnych pasów. Sam chyba miałem okazję porobić, nie wiem, może z ośmioma czarnymi pasami. To wydaje mi się, że jest nieźle jak na Tajlandię. Poziom w Tajlandii jest, jakby nie jest mocny, ale zawodnicy przyjeżdżają z całego świata, Amerykanie, jacyś tam Rosjanie, Brazylijczycy i tak dalej. Także wyrobiło się, nie? Jest z kim porobić, aczkolwiek wydaje mi się, że nasze jiu-jitsu jest najmocniejsze, nie? Biorąc pod uwagę naprawdę, naprawdę szczerze. Albo trafiałem niemocne czarne pasy, albo po prostu my jesteśmy mocni.
Mam pytanie, w jakim celu był wyjazd do Tajlandii? Będziemy jeszcze cię widzieć gdzieś w ringu, czy to było czysto trenersko, tak dla siebie?
Czysto trenersko, jakieś może nowe sposoby trenowania, może jakieś nowe techniki, a przede wszystkim jak dla mnie to był fajny relaks. I też chciałem sprawdzić swój poziom, gdzie aktualnie się znajduję, bo cały czas wiadomo, nigdzie nie startuję, jestem u siebie, a jakby można powiedzieć, łatwo jest być kogutem u siebie na podwórku, nie? W swoim kurniku. Więc wszystkich znam u siebie, wiem jak to walczy, więc powiedzmy mogę sobie radzić. A teraz pojechać zupełnie do innego klubu, gdzie jest mnóstwo nowych ludzi, inna atmosfera. To też po części też wpłynęło na zawody, nie? Że miałem tą pewność siebie spokojną taką, że byłem w Tajlandii, wiedziałem, że jest dobrze, także też może dlatego to zaważyło na tym, że byłem zrelaksowany, nie? Tam na zawodach.
Czyli rekord 5-0 zostaje już na stałe.
Myślę, że tak. Myślę, że nie mam się co podpalać, jakby nigdy nie myślałem o karierze zawodniczej stricte, gdzieś tam chciałem się sprawdzić, nie był to mój priorytet. Natomiast trening zawodowy wiąże się z zawodowymi kontuzjami, a jakby już mam tyle tych kontuzji, że z drugiej strony jak łapię kontuzję, nie przychodzę na matę, no to wiadomo, nie kręci się biznes, nie? Więc wolę się skoncentrować na zawodnikach i tyle.
Skoro jesteśmy przy zawodnikach, Łukasz Czarek, taki dosyć perspektywistyczny zawodnik, mocny, bił się na Gladiator Arenie w Pyrzycach w grudniu. Widziałeś tą walkę jego?
Tak, tak. No oczywiście, pewnie, że oglądałem, ale oglądałem ją w Tajlandii właśnie, bo akurat byliśmy w tym samym czasie, znaczy ja byłem w tym czasie w Tajlandii. No co mogę, Łukasz jest super facet, nie? To jest tytan pracy i jest po prostu mega skromny i z tego młyna będzie chleb, nie? Tak powiem, moim zdaniem. Jeśli nie przydarzy się jakaś głupia kontuzja, która go na długo wykluczy, no to na pewno o nim będziemy słyszeć cały czas, nie? Wie po co to robi, nie? O tak.
Jak jako trener zareagowałeś, jak zobaczyłeś, że poddał czarny pas, bo to jednak też jest taki smaczek trochę.
No nie ukrywam, tak, ale ja tak myślałem, że tak będzie. Zresztą Łukasz też gdzieś tam kiedyś rzucił to, że będzie próbował podać Kimurom. No MMA jest, wiadomo, brazylijskie jiu-jitsu jest tam jakimś mianownikiem wspólnym, ale jakby nie było uderzenia, uderzenia, uderzenia robią swoje. Poza tym Łukasz jest niesamowicie silny. No i spodziewałem się, że tak może być, nie? Prawdę mówiąc.
Wiesz, coś jesteś w stanie zdradzić? Czy zobaczymy go na jakichś galach większych teraz w tym roku?
Szykuje się do gali w Niemczech, gdzieś tam jeszcze nie wiadomo gdzie, ale będzie się bił z bratem tego zawodnika z KSW, tego, Turk, nie, jak się nazywał? Abu Azaitar? Jak się nazywa taki ten z KSW, co ma takie kowadło w łapie? O, tak? Chyba tak, tak. Ale teraz chyba tak mi się wydaje, że to o nim mowa jest, o nim. No to będzie się bił z jego bratem, nie?
Kolejny temat, mocny zawodnik, który, nie wiem, według mnie ma trochę pecha, Sebastian Romanowski. Daje niesamowite walki, ale jednak nie wychodzi z tych pojedynków obronną ręką. Jak postrzegasz go jako trener i dlaczego jego walki mają taki skutek?
No Sebastian trochę powinien dobierać przeciwników, nie? Jakby ostatnia walka to był, Sebastian miał kontuzję, on praktycznie w ogóle nie sparował, nie mógł w ogóle robić parteru, tam miał problem z żebrem. I Sebastian ma taki charakter, że obojętnie kogo mu się zaproponuje, w jakim terminie, on to przyjmuje, nie? Jakby zadzwonił do niego Pan Bóg i powiedział, że trzeba się bić z diabłem w piątek, no to on by poleciał, nie? A wydaje mi się, że tutaj czasami trzeba przemyśleć, nie? Nie mam szczytowej formy, mam kontuzję, no to nie porywam się na mocnego zawodnika, nieraz lepiej odpuścić, nie? A Sebastian nie, jakby jego jedyną wadą jest to, że nie wie kiedy odpuścić, nie? Powinien czasami sobie stonować, nie? A niestety, ale z kolei serce wojownika leci z każdym i stąd jest nieraz wynik taki, jaki jest, nie? Tak myślę, że to jest problem, nie?
Rozmawiałem dzisiaj z Żyrafą o jego jakby postępie psychologicznym, w tym sensie, że pewnie się czuje w klatce i to generalnie no, widać po nim, to nie ma co ukrywać. Tak, Tomek Żyrafa. Jak ty się zapatrujesz na to jako trener? Czy na tych treningach widać, że on jakoś inaczej pracuje, czy to po prostu coś mu się w psychice zmieniło, jak wchodzi do ringu?
No na pewno doświadczenie robi swoje, bo jakby nie było, te starty są w miarę regularne. Poza tym na pewno nabywa większej pewności siebie cały czas, bo sparuje z bardzo mocnymi zawodnikami i widzi, że jakby dominuje. Więc wydaje mi się, że tu jest chyba ta, że tu jest ta sprawa. Ja zawsze mówiłem, ludzie zawsze mówili, że Rafa mega parter, mega parter, a ja zawsze mówiłem, że mega parter oczywiście, ale żebyście zobaczyli, jak on walczy w stójce, no bo jeżeli on pokaże to, co pokazuje na treningu, to jest potworem, nie? I czy w stójce, czy w parterze, nie? No i wydaje mi się, że po prostu ta cienka czerwona nić po prostu pękła i przeszedł dalej, nie? Już będzie leciał. Leciał.
Czekamy na jego walki, może zrobi jak z Goranem. To mam teraz pytanie, bo wychodzą co chwilę ci zawodnicy. Teraz wyłania się Piotrek Wróblewski, który też bardzo fajnie walczy. Czy jest jeszcze ktoś, kto na przestrzeni tam, nie wiem, 2-3 lat może się pokazać, że wszyscy zrobią wow, kurde, gdzie on był przez ten czas?
Mówimy o MMA, tak teraz? No, Patryk Trytek u nas jest bardzo mocny. Młody taki młody chłopak, niska waga. Teraz na tej mistrzostwach, tam co odbyły się w Poznaniu, te mistrzostwa MMA, Alma, no to chyba w 5 sekund znokautował numer 1 w sumie tej Almy. No moim zdaniem to będzie potwór, nie? Naprawdę. U niego jest wszystko gra, nie? Jest timing, jest psychika, mega parter, fajne zapasy, no wszystko, wszystko, wszystko. No to on na pewno. Kogo tam jeszcze mamy? Głównie. No Patryk Ruta, wiadomo. No brązowy medalista Mistrzostw Świata w MMA amatorskim. I kto jeszcze? Na razie my głównie przede wszystkim chyba oni, wydaje mi się, nie?
Stosunkowo niedawno, patrząc na całą twoją karierę trenerską, nawiązałeś współpracę z nowym klubem bokserskim. Jak oceniasz, jaki to ma efekt na twoich zawodników?
No super, nie? Wydaje mi się, że nikt nie jest alfą i omegą, nie można być jakby trenerem od wszystkiego. A nawet jeśli ktoś jest bardzo dobry w każdej płaszczyźnie, to i tak nieraz przyda się to świeże spojrzenie. No i właśnie mamy tutaj jakby ten obraz u nas na sali, nie? Mamy Gracjana Szadzińskiego, który cały czas jest jakby aktywny, cały czas startuje, więc jakby cały czas trzyma poziom. I z drugiej strony mamy Gracjana Rynkiewicza, który idzie w drugą stronę, cały czas szuka nowin technicznych, jakichś tam nowych planów treningowych, no i to się fajnie zazębia, nie? Tak mi się wydaje. No na pewno jest to na plus, nie? Chłopaki jak w okresach startowych mogą sobie iść do niego, porobić sobie z nim tarczę. Zresztą cały czas tak się dzieje, nie? Że chłopacy, którzy startują, robią tarczę z Gracjanem. Świetna sprawa, nie? Wszystko mamy pod nosem, nie? I mamy dobry jiu-jitsu, i MMA, i dobry boks, i K1. Petarda.
Jeśli chodzi o przygotowania, bardzo istotnym elementem jest wydolność i tą wydolność kiedyś się budowało, oprócz tam, nie wiem, siłowni, biegania i tak dalej, były stacje i sam pamiętam, byłeś mocnym zwolennikiem tego. Teraz się to przerodziło w crossfit, masz osobną sekcję. Czym się różnią stacje od crossfitu?
Czy my ogólnie robimy mimo wszystko bardziej właśnie nietypowy crossfit, czyli mniej jakby ciężarów, tych takich powiedzmy podrzutów, rwań, sztang i tak dalej. A mimo wszystko crossfit jakby u nas jest, mimo wszystko idzie odrobinę w tą stronę obwodową, nie? Jest jakby szerokie grono ludzi różnego rodzaju, kobiety, mężczyźni, młodsi, starsi. No i też nie będę jakby kazał tutaj kobiecie, która przychodzi na zajęcia, ma tam 40 lat, żeby ona robiła jakiś tam podrzut olimpijski czy coś. Więc my robimy osobiście crossa z naciskiem bardzo na trening stacyjny, nie? Nie taki typowy cross, gdzie są elementy gimnastyki, pierścienie, ringi, drążki. U mnie jest jakby bardziej taki aerobowy cross, nie?
Powiedziałem na początku, że jesteś człowiek orkiestra i jakby już <laughs> argumentuję to. Oprócz tego, że masz... <laughs> Oprócz tego, że prowadzisz jiu-jitsu, jesteś czarnym pasem, MMA, crossfit, dodatkowo od jakiegoś czasu jesteś autorytetem w dziedzinie Krav Magi. Jak wygląda zestawienie Krav Magi z MMA Jiu-Jitsu? Czy to jest coś, co można czy można porównać, czy generalnie to jest zupełnie coś innego? Jak to wygląda?
<clears throat> Wydaje mi się, że nie ma jakby dobrej Krav Magi, jeżeli się nie ma dobrych podstaw innych sztuk walki. Jakby Krav Maga szeroko pojęta to jest walka wręcz. Jeżeli ktoś myśli, że samą Krav Magą będzie w stanie się bronić, no to jest w błędzie. I na odwrót, jeżeli ktoś, znaczy różnica jest zasadnicza, no Krav Maga jest bardzo szerokie, bardzo szeroka definicja. Mamy tutaj walkę z jednym przeciwnikiem, dwoma, trzema, mamy nóż, mamy pistolet, mamy jakieś zagrożenia terrorystyczne, szantaże. Tego się ogólnie nie przerabia na zajęciach MMA, ale z drugiej strony jest fajny wspólny mianownik, nie? Jeżeli ktoś chce być dobry, to powinien robić jedną i drugą rzecz, nie? Tak mi się wydaje, że to powinno być fundamentem. Niestety w większości sekcji w Polsce Krav Maga ludzie idą tylko tym jednym torem, czyli trenują tylko Krav Maga, przy czym nie mają dobrego boksu, nie mają dobrych zapasów i tak dalej. Na palcach jednej ręki mogę wyliczyć tam powiedzmy dobre sekcje Krav Magowe, które mają szerokie spektrum i zajmują się wszystkim, nie? Tym, co powinni.
Jaki jest profil wiekowy zawodnika, który trenuje Krav Magę? Bo generalnie MMA, takie stricte MMA, trenują raczej młodsi zawodnicy. Czy na tą Krav Magę przychodzą na przykład, nie wiem, kobiety w celu doskonalenia samoobrony i tak dalej? Jacy zawodnicy przychodzą?
Większość ludzi, wydaje mi się, że jednak przychodzą starsi ludzie, kobiety tak samo. Wydaje mi się, że Krav Maga to jest taki odpowiednik dla większości ludzi, którzy nie chcą jakby narażać zdrowia i tam kontuzji i tak dalej, bo techniki są bardziej proste, nie ma tam jakichś, powiedzmy, nie wiem, wynoszeń z parteru, nie ma jakichś tam zagrożeń typu, że ktoś tam kogoś źle rzuci, komuś się krzywda stanie. Wydaje mi się, że jak ktoś szuka mniej sparingu i w sensie więcej techniki, nabycia pewności siebie, no to będzie dobrą odpowiedzią będzie Krav Maga, nie? Natomiast u mnie akurat, jeśli robimy Krav Magę, to robimy ją mimo wszystko z elementami tam jiu-jitsu, czy tam zapasów i tak dalej, nie?
Jak ty zaczynałeś swoją karierę MMA, to MMA było takie bardziej niszowe. Myślę, że dalej jest, ale cały czas się prężnie rozwija, jest więcej tych gal. Kiedyś, żeby generalnie wystartować gdzieś jako zawodnik, jeździło się do Berlina, takie czasy były. Teraz jest to bardziej nagłośnione medialnie, gale praktycznie co weekend gdzieś są, ale z tego względu też jest dużo więcej konkurencji. Jak oceniasz taki młody zawodnik, który chce się przebić, kiedy miał większe szanse, żeby stać się takim symbolem, nazwiskiem?
Wydaje mi się, że chyba wcześniej, nie? Jak były te gale rzadsze, bo jak były rzadsze, to było mniej zawodników, jak było mniej zawodników, no to jakby propozycje trafiały dosyć częściej do konkretnego zawodnika, nie? A teraz tych zawodników jest mnóstwo, gal jest mnóstwo, wszystkiego jest dużo, tylko pieniędzy mało w tych galach, nie? Także i to idzie jakby fajnie, że idzie poziom, bo poziom sportowy rośnie, bo zawodnicy są coraz mocniejsi, nie ma już zawodnika, który jest mocny w parterze, a słaby w stójce, albo tam spotykają się sporadycznie. Ogólnie przekrój zawodników jest dużo większy, ale no i konkurencja większa też za tym idzie i no i mówię, i bardzo często te gale są nieadekwatne do wysiłku, jaki składają zawodnicy w przygotowania, nie? Znaczy zarobki w tych galach są nieadekwatne.
Czy uważasz, że MMA ma szansę dorównać kiedyś albo nawet przewyższyć boks pod względem pieniędzy i oglądalności ludzi, których przyciąga?
Na pewno. Wydaje mi się, że cały czas w tą stronę to zmierza. Kiedyś ludzie oglądali tylko boks, a tak naprawdę teraz nawet znam kolegów, którzy kupę czasu boksowali i tak naprawdę wolą już oglądać walki UFC, czy tam jakieś inne walki, czy KSW chociażby. Tak, na pewno idzie to w dobrą stronę. No na pewno Mayweathera nie pokonamy finansowo, tam jeśli chodzi o zarobki, bo zarabia więcej niż wszyscy zawodnicy MMA na świecie chyba. <laughs> Ale tak, myślę, że za parę lat będzie jeszcze więcej będą zarabiać zawodnicy na poziomie światowym w UFC niż bokserzy, nie? Pięściarze, bo bokser to pies.
Coś chciałbyś jeszcze od siebie dodać?
Chciałbym podziękować wszystkim ludziom, którzy u nas trenują, za to, że wybrali nasz klub. Chciałbym podziękować rodzinie i sponsorom, przede wszystkim Wieśkowi, Konradowi i Damianowi.
Dzięki.
Dzięki.